Kayah. Polska piosenkarka publicznie przyznała, że była ofiarą przemocy fizycznej w związku, co opisuje w swojej piosence Twoja dłoń. Wyznała, że partner zostawiał na jej policzku ślad, a dojrzałość do partnerskich relacji przychodziła u niej po bolesnych doświadczeniach. Otwarcie o przemocy mówiła w wywiadach, podkreślając, że niektórym ludziom trudno dojrzeć do związków opartych na zaufaniu. Kayah podkreślała, że niektórzy ludzie nie są dojrzali do partnerskich związków i rozumieją miłość jako posiadanie i dominację. Katarzyna Figura. Znana polska aktorka doświadczyła przemocy fizycznej, psychicznej i emocjonalnej ze strony byłego męża, Kaja Schoenhalsa, o czym opowiedziała publicznie w dwa tysiące dwunastym roku. Przemoc ta działa się na oczach ich dwóch córek, co dodatkowo komplikowało sytuację. Proces rozwodowy trwał dziesięć lat i zakończył się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, po czym aktorka zaczęła mówić o przemocy i doświadczeniu przebaczenia. Majka Jeżowska. Ceniona polska piosenkarka publicznie przyznała, że doświadczyła przemocy domowej ze strony swojego pierwszego męża, kompozytora Janusza Komana. Otwarcie opowiedziała o tych traumatycznych wydarzeniach w wywiadach po wielu latach milczenia. Wokalistka wyznała, że dwukrotnie doznała tak poważnej przemocy fizycznej, że musiała szukać pomocy medycznej. W jednym z incydentów, podczas kłótni, doszło do złamania palca, a innym razem doszło do poważnego urazu krtani. Jak sama przyznała, niewiele brakowało, by straciła głos na zawsze. Jeżowska podkreśliła, że przemoc była motywowana zazdrością i złością, a po tych wydarzeniach wiedziała, że musi uciekać, aby ratować siebie i swojego syna. Agata Kulesza. Aktorka przyznała, że była ofiarą przemocy psychicznej. Opowiedziała o tym w szczerych wywiadach, opisując swoje doświadczenia jako życie w toksycznym domu, z którego musiała uciekać. Aktorka wyznała, że przez długi czas wstydziła się tego, co ją spotkało, co jest typową reakcją ofiar przemocy. W jednym z wywiadów wspomniała, że od bliskich osób słyszała komentarze, które dodatkowo utrudniały jej sytuację. Weronika Rosati. Aktorka publicznie przyznała, że doświadczyła przemocy fizycznej, psychicznej i ekonomicznej ze strony swojego byłego partnera, znanego ortopedy Roberta Śmigielskiego. Aktorka opowiedziała o swoich traumatycznych doświadczeniach w głośnym wywiadzie dla Wysokich Obcasów w marcu dwa tysiące dziewiętnastego roku, a następnie wielokrotnie poruszała ten temat w mediach, aby przełamać tabu związane z przemocą domową. Wyznała również, że do przemocy fizycznej dochodziło nawet, gdy była w zaawansowanej ciąży. Po upublicznieniu sprawy Robert Śmigielski wniósł akt oskarżenia przeciwko aktorce, a sąd wydał zakaz wypowiadania się na jego temat. Rosati zaskarżyła ten wyrok do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, walcząc o prawo ofiar do mówienia o przemocy. Iwona Guzowska.
Polska pięściarka i kickbokserka, mistrzyni świata, Europy i Polski publicznie przyznała, że była ofiarą przemocy w swoim domu rodzinnym, głównie ze strony ojca alkoholika. Wspominała, że jako dziecko bardzo się bała, czy ojciec wróci do domu pijany. Doświadczyła przemocy fizycznej i psychicznej. W sytuacjach zagrożenia, gdy ojciec wpadał w ciągi, uciekała z domu, a jedyna sąsiadka, na którą mogła liczyć, próbowała uspokajać ojca lub dawała jej schronienie. Zarówno ona, jak i jej matka odczuwały ogromny wstyd z powodu zaistniałej sytuacji, co jest typowe dla ofiar przemocy domowej. Grażyna Wolszczak, aktorka, w jednym z wywiadów opowiedziała o przemocy, jakiej doświadczyła w dzieciństwie. Powiedziała, że miała surową mamę i dostawała pasem regularnie, od taty z kolei jedynie jak zgubiła klucze, bo musiał wówczas wymieniać zamki. Zaznaczyła, że to było dla niej okropne, bo miał ciężką rękę. Anna Samusionek. Aktorka publicznie przyznała, że była w przemocowym związku, który trwał przez piętnaście lat. Opowiedziała o swoich doświadczeniach w wywiadach, a także wykorzystała je w swojej działalności społecznej na rzecz ofiar przemocy. Doświadczyła zarówno przemocy fizycznej, jak i psychicznej ze strony swojego byłego męża, Krzysztofa Zubera. Monika Kwiatkowska. Aktorka publicznie przyznała, że była ofiarą przemocy domowej, zarówno fizycznej, jak i psychicznej, ze strony swojego byłego męża, reżysera Macieja Dejczera. Po latach milczenia zdecydowała się przerwać ciszę i opowiedzieć o swoim koszmarze w domu. W wywiadach wyznała, że latami żyła w trudnej relacji i ukrywała, co się u nich działo. Obecnie angażuje się również w działania przeciwko przemocy wobec kobiet, wspierając łańcuch kobiecej solidarności w mediach społecznościowych. Katarzyna Grochola. Znana polska pisarka publicznie przyznała, że doświadczyła przemocy domowej ze strony swojego drugiego męża. Po latach milczenia postanowiła opowiedzieć o tym w wywiadach, aby przełamać tabu i pomóc innym ofiarom. Doświadczyła przemocy fizycznej i psychicznej. Przez trzy lata trwania związku ukrywała prawdę o piekle, które przeżywała nawet przed rodziną z powodu potwornego wstydu. Iwan Komarenko. Polsko-rosyjski piosenkarz, aktor i celebryta przyznał, że był ofiarą przemocy fizycznej i psychicznej ze strony swojego ojczyma w dzieciństwie. Trwało to przez kilka lat. Doświadczył maltretowania fizycznego i psychicznego. W wywiadzie dla Twojego Imperium nazwał ten czas niekończącym się dramatem. Piekło w domu skończyło się, gdy jego matka odeszła od okrutnego męża. Swoją historią podzielił się, aby pokazać, jak trudne przeżycia mogą wpłynąć na dalsze życie i jak ważne jest, aby mimo wszystko iść do przodu. Whitney Houston. Legendarna amerykańska piosenkarka i aktorka doświadczyła przemocy domowej, zarówno fizycznej, jak i psychicznej, ze strony swojego ówczesnego męża Bobby'ego Browna, co zostało potwierdzone przez nią samą w wywiadach oraz w dokumentach sądowych i policyjnych. Ich burzliwe czternastoletnie małżeństwo było naznaczone wzajemnym współuzależnieniem od narkotyków i alkoholu, co potęgowało problemy i eskalację przemocy.
W filmie dokumentalnym Whitney z dwa tysiące osiemnastego roku ujawniono, że piosenkarka i jej przyrodni brat Gary doświadczający nadużyć o charakterze intymnym w dzieciństwie przez swoją kuzynkę Dee Dee Warwick. Madonna. Piosenkarka publicznie przyznała, że padła ofiarą napaści na tle seksualnym na początku swojej kariery, krótko po przyjeździe do Nowego Jorku. Nie zgłosiła tego wówczas na policję, ponieważ czuła się upokorzona i uważała, że nie warto przechodzić przez dalszą biurokrację. W latach osiemdziesiątych Madonna złożyła doniesienie odnośnie napaści ze strony swojego pierwszego męża, które później wycofała. Gdy ten wątek pojawił się po latach w serialu, jej były mąż wniósł pozew o zniesławienie, a ona pod przysięgą zaprzeczyła, aby występowała w ich domu przemoc. Jednak w wywiadach i podcastach na temat przemocy domowej pojawiają się wzmianki o jej doświadczeniach związanych z przemocą emocjonalną i fizyczną w jej pierwszym małżeństwie, co sugeruje, że jej doświadczenia mogły być bardziej skomplikowane i niejednoznaczne, niż wynikałoby to z oświadczenia sądowego. Tina Turner. Piosenkarka była jedną z najbardziej znanych i wpływowych gwiazd, które publicznie i szczegółowo opowiedziały o brutalnej, długotrwałej przemocy domowej, której doświadczyła ze strony swojego pierwszego męża i partnera muzycznego, Ike'a Turnera. Jej historia stała się symbolem walki o przetrwanie i inspiracją dla milionów ofiar przemocy na całym świecie. Przemoc rozpoczęła się niedługo po ich pierwszym spotkaniu i trwała przez całe ich burzliwe szesnastoletnie małżeństwo. Doświadczała ekstremalnej przemocy fizycznej, psychicznej, ekonomicznej i seksualnej. Ike kontrolował każdy aspekt jej życia, w tym finanse i karierę. Przemoc wynikała z jego uzależnienia od narkotyków, zazdrości i potrzeby dominacji. Uciekła, mając w kieszeni jedynie trzydzieści sześć centów. Ukryła się u przyjaciół i wkrótce złożyła pozew o rozwód. Shakira. Kolumbijska piosenkarka miała doznać przemocy domowej ze strony starszego chłopaka. Wydarzenia te sprawiły, że stała się ona symbolem uprzedmiotowienia kobiet na całym świecie. Stephen Hawking. Istnieją doniesienia z dwa tysiące czwartego roku, że druga żona Elaine miała znęcać się fizycznie nad naukowcem, przez co nawet musiał być hospitalizowany. Jednak on sam nigdy publicznie nie potwierdził tych informacji. Rihanna. Piosenkarka doświadczyła brutalnej przemocy fizycznej ze strony swojego ówczesnego chłopaka, piosenkarza Chrisa Browna. To wydarzenie z dwa tysiące dziewiątego roku było jednym z najbardziej wstrząsających i nagłośnionych przypadków przemocy domowej w historii show biznesu i miało ogromny wpływ na globalną dyskusję na temat tego problemu. Do zdarzenia doszło w przeddzień gali rozdania nagród Grammy, po imprezie.
Po kłótni, która eskalowała w przemoc, policja upubliczniła zdjęcie piosenkarki z obrażeniami. Fotografia obiegła cały świat i stała się ikonicznym, bolesnym symbolem przemocy domowej. Mężczyzna został aresztowany i usłyszał wyrok. Halle Berry. Aktorka wielokrotnie i bardzo otwarcie mówiła publicznie o swoich doświadczeniach związanych z przemocą. Doświadczyła jej w dwóch kontekstach. Dorastała w domu, w którym jej ojciec znęcał się fizycznie nad jej matką. Była świadkiem brutalnych scen. Sama aktorka również była ofiarą przemocy fizycznej ze strony jednego ze swoich byłych partnerów. Nigdy publicznie nie ujawniła jego nazwiska, choć spekulacje mediów wskazywały na jej pierwszego męża, Davida Justice'a, lub aktora Wesleya Snipesa, którzy zaprzeczyli tym oskarżeniom. W konsekwencji przemocy fizycznej straciła osiemdziesiąt procent słuchu w lewym uchu. Pamela Anderson jest znaną osobą publiczną i aktywistką, która w różnych wywiadach wspominała o skomplikowanych i obciążających wydarzeniach ze swojego dzieciństwa oraz dorosłego życia. Opisywała sytuacje z młodych lat, które miały dla niej długotrwałe konsekwencje emocjonalne. W późniejszym okresie również doświadczała trudnych momentów związanych z relacjami w jej otoczeniu. Wspominała o wymagających sytuacjach w życiu rodzinnym oraz o zdarzeniu, które doprowadziło do postępowania prawnego wobec jej ówczesnego męża, Tommy'ego Lee. Aktorka sygnalizowała, że także inne relacje w przeszłości wiązały się z doświadczeniami, które miały wpływ na jej dalsze życie. Oprah Winfrey wielokrotnie opowiadała o bardzo trudnych i obciążających wydarzeniach ze swojego dzieciństwa oraz młodości. Jej historia jest powszechnie znana jako przykład osoby, która mimo wielu życiowych wyzwań potrafiła przekuć swoje doświadczenia w siłę i działalność na rzecz innych. Wspominała o licznych sytuacjach z wczesnych lat, które miały znaczący wpływ na jej rozwój emocjonalny i dalsze życie. Jako nastolatka mierzyła się z kolejnymi wyjątkowo obciążającymi okolicznościami, które wiązały się z poważnymi konsekwencjami zdrowotnymi. Dorastała w warunkach pełnych napięć i niestabilności, a jej relacje rodzinne były dla niej dużym wyzwaniem. Po zmianie miejsca zamieszkania i przejściu pod opiekę ojca uzyskała większe poczucie bezpieczeństwa i wsparcia, choć wcześniejsze doświadczenia nadal miały wpływ na jej życie. We wspomnieniach odnosiła się również do trudności, których doświadczała w relacjach w okresie dorastania. Melanie Brown, znana jako Mel B z zespołu Spice Girls, publicznie przyznała, że przez dziesięć lat trwania małżeństwa ze Stevenem Belafonte była ofiarą brutalnej przemocy domowej, w tym przemocy fizycznej, psychicznej, seksualnej i finansowej. Były mąż miał ją również zmuszać do zbliżeń z innymi mężczyznami. Do tej pory konsekwentnie zaprzecza on, aby w ich związku dochodziło do przemocy. Batalie sądowe między byłymi małżonkami nadal się toczą. Mel B działa społecznie i charytatywnie na rzecz kobiet dotkniętych przemocą domową. Christina Aguilera. Piosenkarka publicznie przyznała, że dorastała w domu dotkniętym przemocą domową, której dopuszczał się jej ojciec, Fausto Aguilera, wobec jej matki oraz jej samej.
Jako dziecko była świadkiem fizycznego i psychicznego znęcania się ojca nad matką. Ojciec stosował przemoc fizyczną również wobec niej już we wczesnym dzieciństwie. Jej matka opowiadała o takich sytuacjach już z czteroletnią Christiną. Matka Christiny Shelley ostatecznie zabrała ją i jej młodszą siostrę i uciekła od męża do domu babci w Pittsburghu. Aguilera nazwała rozwód rodziców największym darem, jaki mogła otrzymać jako dziecko. Nigella Lawson doświadczyła publicznie udokumentowanego incydentu przemocy fizycznej ze strony swojego ówczesnego męża, milionera i kolekcjonera sztuki Charlesa Saatchiego. Sytuacja ta, która miała miejsce w dwa tysiące trzynastym roku przed restauracją w Londynie, została sfotografowana przez paparazzi, a zdjęcia obiegły świat, wywołując szeroką debatę na temat przemocy domowej. Mimo że Nigella Lawson nie złożyła formalnego zawiadomienia na policję, funkcjonariusze wszczęli dochodzenie w oparciu o opublikowane zdjęcia. Ostatecznie Saatchi dobrowolnie zgłosił się na policję i przyjął ostrzeżenie za napaść. Później mówiła, że incydent był częścią długich lat znęcania się i nadużyć. Nicki Minaj. W wywiadach i tekstach piosenek Nicki Minaj opowiadała o strachu i traumie związanych z dorastaniem w domu, gdzie jej ojciec, uzależniony od narkotyków i alkoholu, znęcał się fizycznie nad jej matką. Opisywała, jak ojciec potrafił niszczyć domowe meble, a nawet próbował podpalić dom z matką w środku. Minaj przyznała, że dorastanie w takim środowisku wpłynęło na jej późniejsze, burzliwe relacje z mężczyznami, w tym na skomplikowane i czasem toksyczne związki. Bill Clinton doświadczył przemocy domowej w dzieciństwie, będąc świadkiem i ofiarą agresywnych zachowań swojego ojczyma. Dorastał w domu, gdzie jego ojczym Roger Clinton senior nadużywał alkoholu i stosował przemoc fizyczną wobec jego matki, Virginii Kelley. Choć w mediach pojawiały się też niepotwierdzone doniesienia i plotki o rzekomej przemocy ze strony jego żony Hillary Clinton, a sam Bill Clinton był oskarżany o niewłaściwe zachowania seksualne i molestowanie przez inne kobiety, jego własne potwierdzone relacje dotyczą przemocy, której doświadczył w dzieciństwie ze strony ojczyma. Abraham Lincoln. Istnieją doniesienia historyczne sugerujące, że Lincoln mógł doświadczać pewnych form przemocy fizycznej i psychicznej w dzieciństwie ze strony swojego ojca, Thomasa Lincolna. Stosował surowe metody wychowawcze, w tym kary cielesne, co było dość powszechne w tamtych czasach. Relacje między Abrahamem a jego ojcem były bardzo napięte. Thomas Lincoln miał zniechęcać syna do nauki i czytania książek, a także wykorzystywał go do ciężkiej pracy fizycznej na farmie. Młody Abraham czuł się niedoceniany i emocjonalnie zaniedbany. Michael Jackson.
W publicznych doniesieniach i zeznaniach sądowych pojawiają się informacje sugerujące, że doświadczył on przemocy, głównie psychicznej i fizycznej, ze strony swojego ojca, Josepha Jacksona, w dzieciństwie. Michael wielokrotnie opowiadał w wywiadach, że jego ojciec stosował wobec niego i jego rodzeństwa kary fizyczne. Twierdził, że z tego powodu często wymiotował ze strachu. Przemoc psychiczna była równie dotkliwa. Joseph Jackson miał go wyzywać, krytykować jego wygląd, zmuszać do morderczych prób i narzucać brutalną dyscyplinę, aby osiągnąć sukces The Jackson Five. Michael przyznał, że bał się ojca tak bardzo, że na jego widok często mdlał, a w dorosłym życiu miał z nim bardzo chłodne relacje. Michael Jackson publicznie stwierdził, że nigdy nie wybaczył swojemu ojcu tego, jak go traktował.